Namaste. Cześć. Tutaj Klaudia Yogini. Witam Cię w podcaście Podróż do siebie, miejscu, które tworzę z przestrzeni serca, gdzie dzielę się swoją wiedzą, doświadczeniem, przemyśleniami w aspekcie ciała, umysłu, duszy i emocji oraz tego, jak łączę to wszystko w jedną spójną całość. Dziś zapraszam Cię na nagranie o stresie. Porozmawiamy sobie o tym, po co w ogóle nam stres. Podzielę się z Tobą moimi sprawdzonymi technikami, sposobami na pracę ze stresem oraz zdradzę Ci 3 sekrety skutecznego działania na stres. Także zapraszam Cię bardzo serdecznie. No dobrze, także zaczynając, na samym początku chciałabym powiedzieć Ci w ogóle, czym stres jest, ponieważ my bardzo często stresem i tym odczuciem, które pojawia się w nas właśnie w odpowiedzi na różne zdarzenia stresujące, nazywamy bardzo wiele różnych odczuć, bardzo wiele różnych zjawisk, które się w nas pojawiają. Także stresem będzie tak naprawdę wszystko to, co pojawia się w naszych odczuciach w momencie, kiedy wchodzi w grę coś, na czym nam zależy i coś, co jest dla nas ważne. Czyli to będą wszelkiego rodzaju odczucia, które będą spowodowane zarówno sytuacjami, które będą wspierające oraz takie, które będą w jakiś sposób wychodziły poza strefę naszego komfortu. No i w to się oczywiście wpisuje wszystko to, czego chcemy oraz wszystko to, czego nie chcemy doświadczyć. No i tutaj zachęcam Was do takiej chwili refleksji. Czym dla Ciebie jest stres? Oraz jakie sytuacje oceniasz dla siebie jako te, które są stresujące? Taka chwila refleksji i pomyślenia nad tym, czym w ogóle dla mnie jest stres, sprawia, że troszeczkę inaczej zaczynamy na niego patrzeć. Bo zauważmy, że my bardzo często nazywamy stresem wiele różnych emocji, wiele różnych doświadczeń, wiele różnych odczuć. Więc kiedy zinterpretujemy sobie to, czym ten stres jest dla nas, jako dla mnie, tej mojej jednostki, łatwiej nam będzie rozpoznać te sytuacje, te stresory, które wprowadzają nas właśnie w dany określony stan podwyższonego działania albo wchodzenia właśnie w ten fight, freeze or fly effect, tak? Czyli ten efekt walcz, uciekaj, zamroź się. Kiedy zaczęłam swoją przygodę pracy z emocjami, a następnie zaczęłam pracować z klientami indywidualnymi, przyjmować na sesje holistyczne, to zaczęłam często zauważać, że dużo łatwiej przychodzi nam nazwanie sytuacji, określenie jej jako stresująca, niż konkretne nazwanie tych emocji i odczuć, które pojawiają się w naszym ciele czy w naszym umyśle w odpowiedzi właśnie na różnego rodzaju bodźce czy reakcje, które pojawiają się w nas w odpowiedzi na dane zdarzenia zewnętrzne bądź wewnętrzne. I w tą definicję stresu możemy wpisać bardzo wiele różnych odczuć. Stres może manifestować się zarówno jako odczucie niepokoju, jak i euforia albo stan takiego podekscytowania na konkretne dalsze działanie. I stres może pojawiać się w różnych okolicznościach i dla każdego z nas może on mieć zupełnie inną formę i zupełnie inną przyczynę. I to jest bardzo ważne, żeby umieć właśnie nazwać i rozpoznawać w sobie te odczucia, które pojawiają się w nas w odpowiedzi na ten stres czy sytuacje stresowe oraz to, czym my nazywamy te stresujące sytuacje. I ze stresem jest dokładnie tak, jak z każdym jednym odczuciem. Ono przychodzi do nas i trwa jakiś określony czas. Także jeżeli jesteś osobą, która dopiero wchodzi na tą ścieżkę pracy ze stresem, która tego stresu ma bardzo dużo i często odczuwasz ten stres w swojej codzienności, to zachęcam Cię, żeby pamiętać, że nawet jeżeli ten stres pojawia się u Ciebie często, to on minie. To on zawsze mija. My mamy takie fale, to jest tak jak z naszymi emocjami. One przychodzą do nas i potem odchodzą, przepływają przez nas. My, jeżeli pozwalamy sobie na ten przepływ, to dużo łatwiej będzie nam przetransformować te różnego rodzaju doświadczenia i wyzwania, przed którymi aktualnie stoimy. I jeżeli nie blokujemy w sobie tych trudnych odczuć i trudnych rzeczy, które się w nas pojawiają, to łatwiej jest nam przejść przez te stresujące wyzwania i okoliczności, które ten stres i reakcje stresowe w naszym ciele czy umyśle w nas powodują. I tutaj, tak jak wcześniej wspomniałam, stres będzie pojawiał się w różnych okolicznościach i mamy coś takiego jak eustres, który jest stresem pozytywnym, i mamy coś takiego jak distres, czyli stres, można by powiedzieć, trochę negatywny, czyli taki nadmierny stres spowodowany różnymi sytuacjami, które są dla nas trudne. I tutaj ten stres pozytywny to jest ten stres, który będzie nas mobilizował do działania. To jest też ten stres, który będzie sprawiał, że my nabieramy tej energii, tego takiego rozpędu. To jest również ten stres, który na chwilę nas zatrzymuje w sobie, sprawia, żeby możemy się połączyć z tym, okej, tutaj coś się dzieje, to jest coś, co jest dla mnie ważne, a następnie zrobić krok w przód i podjąć odpowiednie działania w związku z tą sytuacją, która jest dla nas ważna, czy tym zdarzeniem, czy tym odczuciem.
A distres z kolei będzie tym takim paraliżującym stresem, tym stresem, który może mieć nawet jakieś negatywne skutki zdrowotne czy psychologiczne dla nas w momencie, kiedy jesteśmy bardzo często narażeni długofalowo na takie czynniki, takie sytuacje, które ten stres w nas wywołują i powodują. I tutaj przechodzimy płynnie do tego miejsca, w którym bardzo często zadajemy sobie pytanie, to po co w ogóle nam ten stres? I warto spojrzeć sobie zawsze wtedy na siebie jako na istotę holistyczną. Nie tylko na tą przestrzeń, w której jesteśmy teraz, ale jako na istotę, która żyła i kształtowała się i dostosowywała się do tego środowiska, w którym żyjemy teraz. I stres pełni bardzo ważną rolę w naszym życiu i pełnił bardzo ważną rolę w procesie ewolucji ludzkości, ponieważ tam było bardzo dużo korzyści, które wynikały z tej reakcji stresowej, ponieważ sam stres przyspieszał bicie naszego serca, przygotowywał nasze całe ciało do odpowiedniej reakcji i sprawiał, że my byliśmy w takiej większej czujności, byliśmy w gotowości do działania w obliczu jakiegoś zagrożenia albo w obliczu w ogóle jakichś zmian, które zadziewały się wokół nas. Także stres sam w sobie, on jest naprawdę naszym sojusznikiem. To jest taka część z nas, która po prostu aktywuje nasze zmysły, wyczula nas i sprawia, że my jesteśmy bardziej czujni, bardziej uważni, bardziej w tym procesie takiego możemy być, w procesie takiego zastanowienia, zatrzymania się i zauważenia, o, tutaj coś się dzieje, tutaj coś odczuwam, tutaj coś jest dla mnie ważne albo tutaj coś potrzebuje mojej odpowiedniej reakcji. Także ta praca ze stresem tutaj będzie dawała nam właśnie to, że w momencie, kiedy ten stres do nas przyjdzie, to my go rozpoznamy i będziemy w stanie odpowiednio reagować, czyli właśnie dać sobie tą chwilę zatrzymania, uważności na siebie, na to, co się dzieje, a następnie dokonania odpowiedniej reakcji i dokonania odpowiedniego wyboru tego, co ja chcę dalej zrobić z tym, co się aktualnie zadziewa. No i pytanie, jak radzić sobie z tym stresem? I tutaj moje sprawdzone, skuteczne sposoby, które dla niektórych z Was mogą okazać się naprawdę oczywiste i takie podstawowe, ale one są super ważne przede wszystkim dlatego właśnie, że są najprostsze i dzięki temu każdy z nas może je stosować już od teraz. Pierwszą taką skuteczną i sprawdzoną rzeczą, którą możemy zrobić na stres, jest praca z oddechem, ponieważ oddychanie to nie jest ta tylko biologiczna, fizjologiczna konieczność. To jest też jednocześnie narzędzie, które ma potencjał transformacji naszego życia, naszych odczuć, sprowadzania nas do obecności. Głęboki i świadomy oddech będzie miał kojące i uspokajające działanie na nas w momencie, kiedy tego potrzebujemy. Więc świadoma praca z oddechem będzie sprawiała, że dużo lepiej możemy radzić sobie w sytuacjach stresowych. I tutaj przy każdym z tych punktów chciałabym zaznaczyć, że to nie jest tak, że jak my zaczniemy pracować ze stresem i tak samo jest z emocjami, tak samo jest w ogóle ze wszystkim, co się w nas zadziewa, czy właśnie z triggerami, czyli tymi wyzwalaczami, które powodują w nas jakieś odpowiednie, konkretne reakcje, to chciałabym, żebyśmy pamiętali, że to nie jest tak, że my tego wszystkiego się pozbędziemy, że ta praca ze sobą to nie jest tak jak magiczne dotknięcie różdżki i my dzięki tej konkretnej pracy wyeliminujemy już wszystkie stresory i wszystkie trudności z naszego życia. Bo to trochę nie tak działa. To działa w taki sposób, że my dzięki tej pracy stajemy się dużo bardziej odporni na takie zdarzenia i przede wszystkim potrafimy inaczej reagować. Czyli my tak naprawdę nie pracujemy z tym, że my się pozbywamy tych rzeczy, które sprawiały, że odczuwamy stres albo jakieś trudne emocje, tylko my uczymy się pracy ze sobą po to, żeby wybierać inaczej, żeby reagować inaczej, żeby poczuć też, zobaczcie, swoją wewnętrzną moc w tym wszystkim, bo ta praca właśnie nad naszymi reakcjami, nad naszym świadomym wyborem tego, jak chcemy zareagować i umiejętności też zrobienia tego w taki sposób, że to będzie z korzyścią dla nas i z korzyścią też dla tych, którzy są wokół nas, sprawia, że my też budujemy w sobie większe poczucie tej stabilności oraz takiej wewnętrznej mocy, tego, że ja jestem stabilna, stabilny, ja jestem zrównoważona, zrównoważony. Dzięki temu my też nabieramy więcej pewności siebie. Dlatego bardzo, bardzo zachęcam do tego, żeby pracować właśnie ze stresem czy z emocjami. No dobra, to przechodzimy teraz do drugiego punktu mojego sprawdzonego sposobu na pracę ze stresem. Mianowicie to jest praca z ruchem, z ciałem. To jest łagodność w ruchu. To jest na przykład joga, którą uwielbiam, ale też taka joga, która jest dopasowana do nas, która będzie sprawiała, że my się naprawdę czujemy osadzeni. To nie będzie ta praktyka, do której zapraszam, żeby tutaj regularność na macie, 10 powitań słońca, tylko zachęcam do tego, żeby ta praktyka, która jest z intencją ukojenia stresu, była tą praktyką, która nas do siebie przybliża, która jest w łagodności do naszego ciała, do naszych odczuć, która jest płynna. I tutaj również zachęcam do tańca. To jest też ta płynność w ruchu, która sprawia, że możemy nabrać trochę więcej tego ukojenia, przepracować w sobie te rzeczy, które się w nas pojawiają, zrobić pracę, poruszyć w sobie to wszystko, co zastałe i co gdzieś tam się pokumulowało. To jest również na przykład praktyka tai chi, czy jakiekolwiek inne formy ruchów, o których teraz może pomyślałaś albo pomyślałeś, które mogą sprawić, że poczujesz chwilę ukojenia.
Także tutaj w to też będzie się nawet wpisywała medytacja, czy po prostu chwila uważności, ale ten ruch i praca z ciałem dla mnie jest tym sposobem właśnie na wyrażenie tego wszystkiego, co się w nas zadziewa, poruszenie tego i właśnie zachowanie tego przepływu. Tego, że okej, to teraz do mnie przyszło, ja czuję się tak i tak i ja to poruszam i to pozwalam temu się przepływać przeze mnie, a następnie ruszamy dalej. Także zachęcam do tego. I trzecim sprawdzonym sposobem jest przebywanie blisko natury. Natura, która jest kolorem zielonym, która jest również połączona z naszą czakrą serca, czyli właśnie z tą przestrzenią, w której my znajdujemy te swoje ukojenie, do której my zawsze możemy powrócić. I ta zieleń ma też uspokajającą moc. Zieleń, natura, otaczanie się naturą, bycie blisko ziemi, poczucie połączenia z ziemią daje nam poczucie bycia ugruntowanym. I ja tutaj, jeżeli chcecie trochę więcej o tym posłuchać, czy dowiedzieć się, to zachęcam do nagrań o uziemianiu, o tym, po co się uziemiać, po co się gruntować, czym to w ogóle jest. Jeżeli chcecie popracować z tym głębiej, to również mam cały warsztat wraz z praktykami, które pomagają nam się uziemić właśnie nie tylko w taki sposób wyjścia do natury, ale również za pomocą pracy z ciałem czy z oddechem. Także jeżeli chcecie, to sprawdźcie nagranie o uziemianiu i ugruntowywaniu się. Jednakże te połączenie z naturą, położenie stóp na ziemi, wyjście w ogóle do natury sprawia, że my zaczynamy mieć w sobie więcej spokoju, że my przypominamy sobie o tym, że my tu i teraz możemy się trochę uspokoić, że my możemy powrócić do siebie, możemy z powrotem być w tej swojej równowadze i w swoim spokoju. Także zachęcam Was do tego, żeby jak najwięcej czasu spędzać w naturze, przynajmniej wyznaczyć sobie chwilę spaceru. Jak na przykład wracamy z pracy do domu, to wysiąść przystanek wcześniej i przejść się przez lasek albo przez jakiś park w okolicy. Albo chociaż wieczorem wyjść na chwilę spaceru gdzieś do jakiegoś skrawka zieleni. Zobaczycie, jak dużo więcej spokoju zacznie pojawiać się w Waszym życiu. No i teraz najważniejsza część. Jeżeli czujesz, że potrzebujesz wsparcia właśnie w ukojeniu tego stresu i nie masz czasu na samodzielne wymyślanie ćwiczeń, pamiętanie o tych praktykach i potrzebujesz kogoś, kto poprowadzi Cię w tym procesie powracania do swojego wewnętrznego spokoju i odzyskania tej swojej wewnętrznej równowagi, to mam coś idealnego dla Ciebie. Zapraszam Cię bardzo serdecznie na kurs Sposób na stres 7 dni do spokoju. I to jest mój autorski kurs, który przygotowałam właśnie w intencji podzielenia się tymi wszystkimi sprawdzonymi, skutecznymi technikami, które działają i sprawdzają się nie tylko u mnie, ale również u moich podopiecznych, które sprawiają, że odzyskujemy ten wewnętrzny spokój w różnych codziennych sytuacjach, że nabieramy większej ilości zasobów do tego, żeby poradzić sobie z tymi trudnościami dnia codziennego. I w tym kursie Sposób na stres 7 dni do spokoju otrzymasz ponad 20 potężnych ćwiczeń, które będą skoncentrowane właśnie na uspokojeniu, ukojeniu i uwolnieniu się od stresu. Dostaniesz ode mnie codzienną dawkę wsparcia i motywacji oraz jeszcze jeden bonus, którym jest dziennik wdzięczności. O wdzięczności możecie też posłuchać na innych moich nagraniach. To też pięknie wspiera nasz proces powrotu do naszej wewnętrznej równowagi. Także jeżeli chcesz przeczytać trochę więcej na temat kursu, to zapraszam do linku w opisie tego nagrania. Tam znajdziesz wszystkie informacje dotyczące sposobu na stres i naprawdę skutecznych, sprawdzonych narzędzi, które poznasz raz na zawsze i już zawsze będziesz mogła, mógł do nich wracać, zawsze będziesz mogła, mógł z nich skorzystać. No i tutaj też na koniec obiecałam Wam, że podzielę się 3 sekretami skutecznej pracy ze stresem. I pierwszym tym sekretem skutecznej pracy ze stresem będzie rozpoznanie wyzwalaczy. I to jest klucz. To jest naprawdę klucz do zmiany. To czasem ciężko jest zrobić samemu, czasem potrzebujemy jakiegoś wsparcia, odpowiednich pytań, odpowiednich narzędzi. Będziemy też się tym zajmować właśnie podczas kursu Sposób na stres 7 dni do spokoju. Zachęcam do tego, żeby popracować właśnie z tym obszarem rozpoznawania wyzwalaczy, rozpoznawania stresorów, ponieważ dzięki temu my jesteśmy w stanie zajrzeć głębiej i pracować nawet nie tylko z tymi wyzwalaczami i z samymi naszymi reakcjami, ale odpowiednio przygotowywać się wtedy do tych naszych reakcji, które pojawiają się w nas w odpowiedzi właśnie na te wyzwalacze czy stresujące okoliczności. Drugim sekretem do skutecznej pracy ze stresem jest stosowanie sprawdzonych i dopasowanych praktyk, ćwiczeń czy właśnie działań, które możemy podjąć w odpowiedzi na stresujące sytuacje. I to jest również klucz, ponieważ żyjemy w czasach przesytu informacji. Żyjemy w czasach, gdzie mamy dostęp do wszystkiego. My możemy sobie wpisać teraz 10 sposobów na, wyskakuje nam milion różnych odpowiedzi. I możemy próbować stosować wszystko naraz, ale to nie przyniesie nam takich rezultatów, jak dopasowanie tych praktyk do siebie. Także to, do czego Cię zachęcam, to jest to, żeby nie tyle co stosować wszystko i sprawdzać wszystko, tylko pozwalać sobie na testowanie i dopasowywanie tych praktyk do siebie. I tego będę również uczyła właśnie podczas tych naszych spotkań w kursie Sposób na stres, ponieważ to jest niezwykle ważne, żeby każda technika, jaką poznajesz, próbować ją jakoś dopasować do tych Twoich indywidualnych potrzeb. Wtedy ona będzie miała najbardziej skuteczne działanie dla Ciebie. Bo tu nie chodzi o to, żebyśmy my wszyscy stosowali jedno i to samo i dla każdego, żeby to było skuteczne, bo tak się po prostu nie da. Każdy z nas jest inny, każdy z nas będzie potrzebował trochę innego, dlatego tego wszystkiego jest tak wiele, bo nas jest tak dużo jako ludzi i każdy z nas jest inny, więc umiejętność dopasowywania tych praktyk pod siebie będzie miała naprawdę cudowną moc. I trzecim kluczem do tej sprawdzonej, skutecznej pracy ze stresem będzie regularność. No i to nie jest na pewno duże zaskoczenie dla Was, to jest tak jak ze wszystkim. Żeby coś wypracować, my potrzebujemy tej regularności. I tutaj bardzo często ja wiem, że wiele z nas, i ja sama tam byłam, także podnoszę obie dłonie do góry, my, kiedy jesteśmy narażeni na stres, to wydaje się nam, że mamy mało czasu, żeby sobie z nim poradzić i używamy jakichś technik sporadycznie, albo jak się coś poznamy, to zafiksujemy się na tym, chwilę używamy, potem za chwilę znowu zapominamy, bo jest tak dużo wyzwalaczy, bo jest tak dużo tych stresorów, bo te tempo życia jest tak szybkie, że tej regularności zaczyna nam brakować. No i teraz będziemy się również uczyć i zachęcam Was bez względu na to, czy się zdecydujecie na ten kurs, czy też nie. Wyznaczcie sobie 5 minut dziennie, albo nawet 2 minuty dziennie w jakiejś przed myciem zębów, albo po zjedzeniu śniadania, w którymkolwiek momencie waszego dnia. Wyznaczcie sobie tą minutę, 2, 3 na swoją metodę, na swoją praktykę i róbcie to codziennie. I zobaczycie, jak wtedy zmieni się wasze życie i jak zdecydowanie mniej tego stresu będzie się pojawiało, a raczej tej reakcji w waszym ciele, które są spowodowane tymi stresorami różnego rodzaju. Im bardziej regularnie będziemy w stosowaniu tych praktyk, tym lepiej będzie nam się z nimi pracowało i tym lepsze efekty zobaczymy. Także zachęcam Was bardzo serdecznie do tego. Mam nadzieję, że to nagranie było dla Was przydatne. Jeżeli chcecie podzielić się swoimi przemyśleniami, to wszystkie Wasze odpowiedzi, komentarze są dla mnie niezmiernie ważne. Także zachęcam do tego, żeby zostawić słówko, dać lajka albo serduszko. I jeżeli uważacie, że to nagranie może komuś pomóc albo kogoś wesprzeć, to podzielcie się tym nagraniem i wyślijcie je do kogoś, z kim chcecie się nim podzielić. Jeszcze raz bardzo serdecznie zapraszam Was do poznania szczegółów mojego kursu Sposób na stres 7 dni do spokoju. Wszystkie linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Będziecie mogli również pobrać 5 niezawodnych sposobów na stres i to jest prezent dla Was całkowicie bezpłatny, więc możecie pobrać sobie te 5 sprawdzonych technik i zacząć stosować je już dziś. Jeżeli chcecie mi podziękować za to nagranie, za moją pracę, którą wykonuję, to możecie zabrać mnie na wirtualną kawę. Link również znajdziecie w opisie tego nagrania.
Bardzo się cieszę, że ze mną jesteście. Dziękuję Wam za zaufanie, za Waszą obecność i słyszymy się już niebawem. Do usłyszenia wkrótce. Namaste.